Dzisiaj na rynku silników do gier liczy się głównie Unity i Unreal Engine. To chyba wie każdy. Ale czy wiesz, że istnieje masa poważnych, publicznie dostępnych silników, które mimo tego, że cieszą się mniejszą popularnością, to jednak mają bardzo duże możliwości i są w stanie udźwignąć naprawdę rozbudowane produkcje? Jednym z tych silników jest bohater dzisiejszego odcinka. Poznaj O3DE. Albo Lumberyard, albo cryengine. No, w każdym razie silnik, który umierał już dwa razy, a jednak nadal żyje i ma się całkiem dobrze. Zacznijmy od początku. Najpierw była nicość. Później stała się światłość i lecąc trochę do przodu znaleźliśmy się w miejscu, gdzie powstał całkiem znany silnik o nazwie cryengine. Obstawiam, że większość z Was go kojarzy, bo w końcu to właśnie na nim została stworzona legendarna gra crysis. W tamtych czasach paliła wszystkim komputery, ale wyglądała aż za dobrze jak na swoje czasy. To właśnie był okres świetności cryengine. Ale później Crytek, czyli firma odpowiedzialna za ten silnik, wpadła w problemy finansowe i były one na tyle poważne, że w 2015 roku, aby podreperować swój budżet, sprzedali licencję do swojego programu firmie Amazon. O niej też pewnie słyszałeś. Amazon przygarnął cały kod, mocno go przerobił i wypuścił publicznie pod nazwą Amazon Lumberyard. Ten silnik jest już nieco mniej znany, ale praktycznie w całości bazuje na cryengine, więc możliwości to on na pewno ma. Amazon oczywiście dodał wiele od siebie i zintegrował ze swoimi usługami, dzięki czemu każdy tworzący grę w Lumberyard mógł dosyć łatwo podłączyć się na przykład do Twitcha i bez problemu oprzeć na tym swoją rozgrywkę. Można było znaleźć w nim dosłownie cały zestaw narzędzi potrzebnych do stworzenia gry. Od realistycznego renderera dającego spore możliwości pod względem graficznym, po zaawansowaną fizykę, narzędzia pozwalające na dynamiczne rozdysponowanie roślinności, czy nawet wizualne programowanie. Trzeba przyznać, że na tym etapie projekt wyglądał mega obiecująco. Jest wielka firma wchodząca w rynek gier, jest solidny i zaprawiony w bojach silnik do gier i są nawet duże tytuły wykorzystujące go w praktyce. Mówimy tutaj o mega popularnej swego czasu grze New World i o jedynym w swoim rodzaju Star Citizen. W takim razie, co może pójść nie tak, co nie? No właśnie, okazuje się, że może i to całkiem sporo. Silnik ten nigdy nie zdobył większej popularności i w 2021 roku Amazon stwierdził, że oficjalnie zakończy wsparcie dla Lumberyard. To jednak nie koniec jego historii, bo na podwalinach tego, co zostało stworzone w tym silniku i przyniesione jeszcze z cryengine, zostanie stworzony nowy, tym razem otwartoźródłowy program o cudownej nazwie Open 3D Engine, a w skrócie O3DE. Teraz to on ma być tym silnikiem, który rzuci wyzwanie Unity i Unreal Engine. No i trzeba przyznać, że znowu wydaje się, że to może się udać. O3DE ma całkiem przyjemną grafikę, interfejs również wygląda na dosyć czysty i nieskomplikowany, a na dodatek mamy dodatki. W sensie takie addony z Blendera albo paczki z Unity.
Po prostu chodzi o mniejsze zestawy danych, które rozszerzają możliwości silnika. W tym programie nazywa się to Gems i wygląda na to, że jest tutaj cała masa tego typu rozszerzeń, które mogą dosyć znacząco zmienić sposób korzystania z programu, na przykład poprzez dodanie script canvas, czyli takiego wizualnego programowania. Do opisu wrzucam link do strony z tymi paczkami. Może jakaś przykuje twoją uwagę. W sumie jedyne, o co się obawiam w przypadku tego silnika, to marketing, a bardziej takie ładne opakowanie i prezentacja tego, co on potrafi, bo na razie nie ma zbyt wielu oficjalnych materiałów pokazujących całość w akcji. Jedynie youtuberzy tacy jak Games from Scratch co jakiś czas wrzucają film z wrażeń, a poza tym cisza i to jest dość niepokojące. Myślę, że silnik ten może być w stanie się wybronić i wylądować gdzieś w topce silników do gier obok Unity, Unreala czy Godota. Głównie dlatego, że położony jest tutaj spory nacisk na otwartość kodu i społeczność, która mogłaby pomóc w rozwoju. Ale jak będzie w praktyce, to się jeszcze okaże. Jedyne, co aktualnie wiadomo, to że podstawy na pewno ma całkiem zacne. Jednak kluczowe jest to, w którym kierunku zostanie ten projekt poprowadzony. A co ty o tym myślisz? Jest szansa, że za trzecim podejściem będzie sukces, czy jednak konkurencja jest zbyt duża, żeby program tego typu był w stanie się wybić? Komentarze klasycznie są twoje.